Milioner zamiera na widoku dziewczynki z ulicy opiekującej się dwójką niemowląt. To, co zrobi chwilę później, zaskoczy cię. Zasubskrybuj nasz kanał, a zanim zaczniemy opowieść, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Palce Piotra Kowalskiego zaciskały się kurczowo na skórzanej owiewce kierownicy, jakby tylko ten gest mógł utrzymać go w ryzach. Silnik Audi A osiem mruczał równomiernie, gotowy do ruszenia, ale Piotr siedział nieruchomo, wpatrzony w swoje odbicie w lusterku wstecznym. Światła ulicznych latarni przemykały po jego twarzy, rzeźbiąc na niej zmęczenie i napięcie. Trzy dzisiejsze spotkania mogły przynieść ogromne zyski. Miliony, które od miesięcy wisiały w powietrzu, tuż poza zasięgiem ręki, ale on nie ruszał się z miejsca. Coś, niepokój, impuls, może zwykła ludzka ciekawość, zmusiło go do spojrzenia w prawo. Na chodniku, ledwie parę metrów dalej, zobaczył dziewczynkę. Drobna, nie starsza niż jedenaście lat, z pochyloną sylwetką i spojrzeniem wbitym w bruk. Na ramionach miała nosidełko z jednym niemowlakiem, drugie obejmowała jednym ramieniem, próbując je utrzymać, choć całe jej ciało drżało z wysiłku. Płacz dzieci był cichy, przerywany, ale uderzający jak młot w klatkę piersiową Piotra. Wcisnął guzik i szyba powoli się opuściła. Nie planował tego powiedzieć, ale słowa same z niego wypłynęły. Panienko, potrzebujesz pomocy? Dziewczynka zatrzymała się, jakby usłyszała groźbę. Uniosła głowę. Jej oczy były nie tylko zmęczone, były pełne podejrzliwości. Jakby każdy dorosły był potencjalnym zagrożeniem. Nie chcę kłopotów, rzuciła twardo, niemal bez tchu. Zaraz. Dam radę. Jej głos się łamał, nie przez łzy, ale przez napięcie, które zaciskało jej gardło. Staś, niemowlę z prawego ramienia, już się wspinał po jej kurtce, jakby szukał ciepła. Maciek chwytał rączką za jej nogawkę i wydał z siebie jękliwy dźwięk, który zabrzmiał bardziej jak prośba niż zwykły płacz. Zosia zacisnęła usta, jakby chciała wszystko wytrzymać sama, jakby uznanie własnej słabości było gorsze niż sam ból. Ale w końcu skinęła głową. Krótko, szybko. Piotr wysiadł z auta. Wziął parasol z tylnego siedzenia, choć nawet nie był świadomy tego ruchu. To był instynkt, jakby ktoś inny prowadził jego ciało. Zbliżył się ostrożnie, nie chcąc jej przestraszyć. Powoli ujął rączkę jednego z nosidełek. Dziewczynka nie protestowała, tylko spuściła wzrok. Jak się nazywasz? Zapytał cicho. Zosia, odpowiedziała niemal szeptem. Oni to Maciek i Staś. Dobrze, Zosiu, jedziemy do szpitala, dobrze? Nie odpowiedziała, ale nie zaprotestowała. Korytarz szpitalny przytłaczał ich bielą i sterylnością. Piotr szedł pierwszy, trzymając jedno z niemowląt, a Zosia tuż za nim, jak cień. W jej oczach był już nie strach, ale wyczerpanie. Recepcjonistka uniosła wzrok z nad komputera i zamrugała, widząc tę dziwną czwórkę.
Potrzebujemy pomocy, powiedział Piotr, a jego głos zabrzmiał bardziej pewnie niż się czuł. To moje dzieci, ich matka, Anna Kowalska. Zmarła niedawno. Wiedział, że kłamie. Nigdy nie słyszał o Annie Kowalskiej, ale wiedział też, że bez tego słowa ojciec nie ruszą dalej. Recepcjonistka spojrzała na niego uważnie. Jej spojrzenie prześlizgnęło się po jego drogim płaszczu, markowych butach i zegarku, by na końcu zatrzymać się na niemowlęciu w jego ramionach. Proszę poczekać, powiedziała w końcu i zniknęła za drzwiami. Piotr wziął głęboki oddech i oparł się plecami o ścianę. Jego palce drżały, gdy wypełniał formularze. Każda rubryka była jak zadanie, które musiał rozwiązać natychmiast. Adres, grupa krwi, historia chorób. Nic nie wiedział. Czuł się jak dziecko, które próbuje grać w grę dorosłych, nie znając zasad. Zosia siedziała obok, bez ruchu, z dłońmi zaciśniętymi na kolanach. Obserwowała go kątem oka, ale nie odzywała się. Może się bała, a może po prostu była zbyt zmęczona. Jak długo się nimi opiekowałaś? Zapytał cicho, nie odrywając wzroku od kartki. Zosia spojrzała na niego powoli. Jej głos był suchy. Od kiedy mama nie wróciła? Trzy miesiące. Piotr uniósł wzrok. Nie zapytał o szczegóły. Nie był jeszcze gotów. Ale czuł, że ta dziewczynka przetrwała więcej niż niejedna dorosła osoba. W drzwiach pojawiła się pielęgniarka. Skinęła głową. Możemy przyjąć dzieci. Lekarz już czeka. Zosia wstała automatycznie, ale Piotr ujął ją lekko za ramię. Ja pójdę z nimi. Ty odpocznij chwilę. Dziewczynka spojrzała na niego ze zdziwieniem. Nikt wcześniej nie zaproponował jej odpoczynku. Nikt nie pytał, co ona czuje. Nie odpowiedziała, ale usiadła z powrotem, jakby na chwilę chciała uwierzyć, że nie musi już być dorosła. Piotr przekroczył próg drzwi prowadzących na oddział dziecięcy. Wiedział, że nie jest ojcem tych dzieci, nie znał ich historii, ale w tamtej chwili, trzymając Staśka, czuł coś nowego. Coś, co nie miało nic wspólnego z pieniędzmi, kontraktami ani prestiżem. Za drzwiami zapaliło się światło. Przyszedł lekarz. I wtedy, zanim jeszcze padło pierwsze pytanie, Piotr zrozumiał, że jego życie właśnie zaczęło się zmieniać. Drzwi za nim zamknęły się cicho. I wtedy po raz pierwszy poczuł, że coś czeka po drugiej stronie. Coś, czego jeszcze nie rozumiał. Gdy drzwi domu zamknęły się za nimi, dźwięk ich zamknięcia wydał się Piotrowi ostateczny. Jakby pieczętował coś więcej niż tylko przejście z jednej przestrzeni do drugiej. Raczej jakby zamknął rozdział życia, który znał, i otworzył zupełnie nowy, pełen niepokoju, domysłów, a może i odpowiedzialności, której nigdy się nie spodziewał.
Wilanowska rezydencja, ukryta w cieniu starych dębów, była jak zamek. Marmurowa, nowoczesna, surowa i chłodna w wystroju, odbijająca światło w taflach szkła i chłodzie metalowych elementów balustrad. Dla wielu była symbolem sukcesu i władzy. Dla Piotra do tej pory była po prostu kolejną inwestycją. Teraz, w progu tego wielkiego domu, stał z niemowlęciem w ramionach, a obok niego szła Zosia. Cicha, czujna, niosąca drugiego chłopca z takim trudem, jakby każdy jej krok był bitwą o utrzymanie równowagi nie tylko ciała, ale i psychiki. Na ich spotkanie wyszła Maria Górska, kobieta o postawie prostej jak regały z porcelaną, z twarzą, która znała wiele sekretów tego domu, ale nie zdradzała żadnego. Jej dłonie były splecione z przodu, a oczy, choć ciepłe, miały w sobie błysk podejrzenia. Panie Piotrze, zaczęła spokojnie, z lekkim ukłonem głowy, przygotowałam pokoik dla maluszków. Przewijak, pościel, rzeczy, wszystko, co uznałam za potrzebne. Jej głos był pełen łagodności, ale Piotr wychwycił w nim cień pytania, którego nie wypowiedziała. Czy był gotów? Czy naprawdę wiedział, co robi? Zosia weszła dalej, ostrożnie stawiając kroki po parkiecie. Każdy dźwięk małych stópek bliźniaków, które zsunęły się z jej ramion i próbowały dreptać, odbijał się echem od ścian ozdobionych obrazami i szkicami. W tym domu nie było dzieci. Nigdy nie było śmiechu, płaczu, wylewających się pieluch czy nocnych krzyków. Teraz przestrzeń wypełniła się nową obecnością. Piotr zaprowadził ich do jednego z bocznych pokoi, nieużywanego od miesięcy. Maria rozsunęła ciężką zasłonę i wpuściła odrobinę światła do środka. Stały tam dwa małe łóżeczka, identyczne, ustawione tuż obok siebie. Pościel była świeża, pachnąca, delikatna jak mgła, biało-szara, z subtelnym wzorem liści. Piotr przez chwilę patrzył w milczeniu. Stał z rękami opuszczonymi wzdłuż ciała, jakby nie wiedział, co z nimi zrobić. To się wszystko dzieje naprawdę, mruknął sam do siebie. Zosia spojrzała na niego z boku podejrzliwie. Nigdy nie miałeś dzieci? Zapytała cicho, ale z cieniem wyzwania w głosie. Piotr pokręcił głową. Nigdy nawet nie myślałem, że mogę je mieć. Usiadła na brzegu jednego z łóżek, trzymając Maćka, który już przymykał oczy. One potrzebują ciepła, powiedziała spokojnie. Nie pieniędzy, nie pokoi, tylko ciepła. To nie był wyrzut, to była informacja. Jakby podawała mu instrukcję do świata, którego nie znał. Maria przyniosła ciepłe mleko w małych butelkach i bez słowa podała jedno Piotrowi. Trzymał ją w dłoni, jakby to była broń. Nie wiedział, z której strony ją chwycić.
Utrzymaj ją tak, odezwała się Zosia, nie patrząc na niego, ale czując jego bezradność. Delikatnie, nie za mocno i nie od razu do ust. Najpierw pokaż, że to coś znajomego. Zrobił to. Staś, którego trzymał, spojrzał na niego wielkimi, zaspanymi oczami, a potem uchwycił butelkę ustami. Przez chwilę Piotr tylko patrzył, nie wierząc, że działa. Noc przyniosła coś więcej niż ciszę. Gdy wszyscy już zasnęli, Maria w swoim pokoju, Zosia na rozłożonym kocu w salonie, tylko dom wydawał odgłosy. Skrzypienia, oddechy przestrzeni, która zaczęła oddychać inaczej, jakby coś w niej się przebudziło. Krzyk. Wysoki, przenikliwy płacz rozerwał ciszę i przeszył Piotra jak nóż. Zerwał się z łóżka bez słowa. Jego stopy dotknęły chłodnych paneli, a ręce odruchowo sięgnęły po coś, skarpetki, koszule, ale nie miał na to czasu. Drzwi pokoju dzieci były uchylone. W środku jedno z niemowląt, Staś. Płakał rozpaczliwie, wyginając się w łóżeczku. Piotr stanął w progu, sparaliżowany. Co ja mam? Wymamrotał pod nosem. Wtedy pojawiła się ona, cicho, bezszelestnie, jak cień. Zosia, z koca zarzuconego na ramiona, z oczami przyćmionymi snem, ale czujnymi. Daj, powiedziała cicho i podeszła do dziecka. Patrz, najpierw ręka tutaj, podtrzymujesz kark. Potem tu, delikatnie, podała mu niemowlę. Piotr przyjął je ostrożnie. Czuł, jak serce wali mu w piersi. Dziecko drżało, ale powoli przestawało płakać. Trzymaj i kołysz. Nic więcej, szepnęła. Kołysał. Nieporadnie, sztywno. Potem lepiej, a potem naturalnie. Dziecko zasnęło, a on sy poczuł, że również zaczyna oddychać inaczej, jakby po raz pierwszy od lat. Zosia spojrzała na niego z boku, po raz pierwszy z czymś, co przypominało cień zaufania. Nie jesteś taki zły, mruknęła, siadając z powrotem na kocu. Jeszcze się okaże, odparł. Ale już nie z goryczą, tylko z nieśmiałym uśmiechem. I wtedy, gdy wszystko znów ucichło, a dom zdawał się zasypiać razem z nimi, Piotr spojrzał przez okno na ciemność. Nie wiedział jeszcze, że tej samej nocy, po drugiej stronie Wilanowa, ktoś otwierał kopertę z jego nazwiskiem. Rozpoczynał się nowy rozdział, ten, którego nie mógł przewidzieć. I zanim nastał świt, cień przeszłości ruszył w jego stronę. W gabinecie Piotra panowała cisza, ale ona nie koiła, tylko dusiła. Blat biurka pokryty był starannie uporządkowanymi dokumentami, które w innych okolicznościach stanowiłyby dla niego tętniące życiem pole bitwy.
Umowy do podpisu, aneksy, arkusze z danymi finansowymi. Wszystko czekało, wymagało decyzji, sygnatury, kalkulacji. Monitory mrugały surowym światłem, serwując niekończące się ciągi cyfr. Słupki sprzedaży, analizy trendów, alerty z giełdy. Algorytmy wyliczały szanse, ale żaden nie był w stanie przeliczyć emocji, które rozgościły się w jego wnętrzu. Na jednym z ekranów pojawiło się powiadomienie: wideokonferencja z inwestorem z Londynu, dziesięć. Kliknął, by je odrzucić. Potem kolejne. Raport z erratą. Pilna decyzja, nieruchomość w Szwajcarii. Rewizja prognozy Q trzy. Zamiast otwierać je, przesunął kursor do folderu zawieszone i jednym kliknięciem wszystko zamknął. Jego wzrok zatrzymał się na ramce stojącej w rogu biurka. Zdjęcie. Zrobione przypadkiem telefonem, rozmazane na brzegach. Zosia pochylona nad Maciusiem i Stasiem, którzy trzymali się jej rączkami, jakby bez niej cały świat miał się zawalić. Patrzył na to zdjęcie długo, z uczuciem, które w nim narastało i którego nie umiał nazwać. Do pokoju weszła Maria. Bez słowa, tylko z filiżanką herbaty. Po chwili za nią Zosia. Stanęła w drzwiach, niepewna, czy może przerwać. Panie Piotrze, zaczęła Maria ostrożnie, ważąc każde słowo, nie musisz od razu wszystkiego porzucać. Ale dzieci, one już cię wybrały. Zosia podeszła bliżej. Miała na sobie prostą sukienkę w granatowym kolorze, którą Maria wyprasowała na dzisiejszy dzień. Jutro mam pierwszą lekcję w nowej szkole, powiedziała cicho, ale z wyraźnym napięciem. Może mógłbyś przyjść? Piotr spojrzał na nią. Na tę dziewczynkę, która jeszcze kilka dni temu trzymała się w cieniu, z oczami gotowymi do ucieczki. Teraz stała przed nim, prosząc. To jedno zdanie miało w sobie więcej odwagi niż wszystkie przemowy zarządu, które w życiu słyszał. Poczuł ścisk w gardle. Spróbuję, odpowiedział. Nie był pewien, czy potrafi, ale wiedział jedno. Nie mógł powiedzieć nie. Po południu cała trójka siedziała w marmurowym holu sądu rejonowego. Ściany były wysokie, chłodne, niemal nieprzyjazne. Ich głos odbijał się od nich jak echo, którego nie można uciszyć. Piotr w ciemnym garniturze patrzył w pustkę, nie skupiając się na niczym konkretnym. Obok Zosia w tej samej granatowej sukience, z rękami zaciśniętymi na kolanach. Jej paznokcie wbijały się w materiał, jakby chciała zatrzymać w sobie napięcie, które rosło z każdą minutą. Nikt nie mówił. Nawet Maria, która przyszła z nimi, stała z tyłu, cicho, czujnie, jak cień.
Drzwi sali rozpraw otworzyły się z suchym skrzypnięciem. Pojawiła się kurator sądowa Agnieszka Wójcik. Miała pod pachą teczkę z dokumentami i minę, która nie zdradzała nic. Piotr wstał, Zosia także. Proszę, powiedziała kobieta, wskazując drzwi. Weszli do sali. Sędzia Patrycja Zielińska już czekała. Za stołem, z prostą sylwetką i spojrzeniem, które nie szukało wzroku, tylko prawdy. Przypominała Piotrowi dyrektorów największych funduszy, ludzi, którzy wiedzą, że ich jedno zdanie może przesądzić o losie. Zosia usiadła obok niego. Nie dotykała jego dłoni, ale ich ramiona niemal się stykały. Czuł jej napięcie i swój strach. Przechodzimy do odczytania opinii kuratora, oznajmiła sędzia. Agnieszka Wójcik podniosła się i zaczęła mówić. Po wizytach w miejscu zamieszkania, rozmowach z panem Kowalskim oraz obserwacjach interakcji pomiędzy dziećmi a panem i panienką Nowak, zalecam... Głos kuratorki był spokojny, ale każde jej słowo trafiało w Piotra jak cios. Uwzględnić wyjątkowo silną więź emocjonalną dzieci z panem Kowalskim. Zosia odwróciła głowę i spojrzała na niego. Oraz dojrzałość i odpowiedzialność wykazaną przez panienkę Zosię Nowak. Sędzia podniosła wzrok. W związku z powyższym sugeruję przyznać opiekę prawną panu Piotrowi Kowalskiemu z udziałem panienki Nowak jako osoby wspierającej w codziennych obowiązkach. W sali zaległa cisza. Piotr czuł, jak powietrze w płucach staje się cięższe. Spojrzał na Zosię. W jej oczach była niepewność, ale też coś więcej. Wiara. Sędzia spojrzała na niego wyczekująco. Piotr wstał. Tak, powiedział. To jedno słowo, krótkie i ostre jak cięcie nożem, niosło w sobie cały ciężar decyzji. Było jak podpis na umowie, ale nie tej spisanej na papierze. To była umowa z życiem, z odpowiedzialnością, z dwoma dziećmi, z Zosią. Sędzia skinęła głową, a młotek stuknął o blat. Zosia wydała z siebie oddech, który trzymała przez całą rozprawę. Maria otarła łzę, którą szybko ukryła w chusteczce, a Piotr nie wiedział, czy właśnie coś wygrał, czy przegrał, ale wiedział, że nie mógł postąpić inaczej. I wtedy, gdy wychodzili z sądu, telefon w jego kieszeni zawibrował cicho. Spojrzał. Numer nieznany. Wiadomość. Musimy porozmawiać o przeszłości Anny. Nie wszystko jest tak, jak myślisz. Piotr zatrzymał się na chwilę, ale nic nie powiedział. Wiedział tylko, że to nie koniec, a cień, który zaczął się poruszać nocą, wreszcie nabierał kształtów. Minęły trzy lata, ale Piotr wciąż pamiętał dzień, w którym usłyszał cichy płacz Staśka w nocnym półmroku. Pamiętał, jak drżała ręka, gdy pierwszy raz trzymał butelkę, jak Zosia szeptem mówiła mu, jak ułożyć niemowlę na przedramieniu. Tamta noc zmieniła go na zawsze. Teraz wiedział, nie chodziło o to, by być gotowym. Chodziło o to, by nie uciec.
Ogród rezydencji żył swoim rytmem. Nie było w nim już chłodu marmuru ani pustki przestrzeni jak kiedyś. Trawnik był pocięty dziecięcymi ścieżkami, zabawkami porzuconymi po przygodach, a kwiaty sadzone przez Zosię w pierwszej wiosennej chwili przeplatały się z dzikimi, które Staś z dumą przynosił do wazonów. Na werandzie, pod lipą, Zosia siedziała z książką na kolanach. Jej głos był spokojny, pewny, gdy czytała fragmenty baśni Andersena. Jej długie włosy opadały na ramiona, a obok niej, skulony z głową na jej kolanach, leżał Leo, Golden Retriever, który trzy lata temu był szczeniakiem, a dziś był cierpliwym towarzyszem każdego dziecięcego pomysłu. I wtedy syrenka poczuła, jak serce bije jej po raz ostatni, przeczytała Zosia, zatrzymując się na chwilę. Ale ja bym tego tak nie kończyła. Dałabym jej szansę. Staś i Maciek z kolanami ubłoconymi i kurtkami rozpiętymi do połowy biegli w jej stronę z plastikową piłką. Leo ją zgubił, krzyknął Maciek. Nie, to ty ją rzuciłeś do krzaków, poprawił Staś. Zosia uśmiechnęła się i odłożyła książkę. Spokojnie, Leo i tak ją znajdzie. On zna wszystkie wasze sztuczki. Pies zaszczekał, jakby potwierdzając. W tym czasie Piotr siedział w swoim dawnym gabinecie. Ekrany komputerów były włączone, ale żaden nie wyświetlał giełdy. Projekty korporacyjne, nazwiska prezesów, numery I P i loga firm pozostały w zakładce Archiwum. Nie usuwał ich, ale nie otwierał od miesięcy. Zamiast tego na ścianie zawisły mapy rowerowych tras, plany wypraw do Bieszczad i wydruki z zapisami na warsztaty biologiczne dla dzieci. Staś miał obsesję na punkcie owadów, Maciek na punkcie dinozaurów, a Zosia? Ona po prostu rosła, z dnia na dzień. Już nie potrzebowała trzymać się kurczowo jego ramienia, ale wciąż wracała. Po radę, po rozmowę, po obecność. Piotr usłyszał lekkie pukanie. Tato? Odwrócił się. Stała w progu z kartką papieru. Trzymała ją oburącz, jakby była ważniejsza niż cokolwiek innego na świecie. Narysowałam coś. Chcesz zobaczyć? Podeszła. Na kartce były cztery postacie. Narysowane grubą kredką, schematycznie, ale każda z sercem na piersi. Trzymały się za ręce. Jeden z nich był wysoki, w okularach. Obok dziewczynka z długimi włosami, a potem dwóch chłopców, jeden z lupą, drugi z książką. Zobacz, tato, nasz dom. To my. Piotr nie mógł oderwać wzroku. Nie było tam rezydencji, nie było samochodów, ekranów, tabelek. Byli tylko oni. Rysunek prosty, ale narysowany z taką siłą, jakiej nie mógł wyrazić żaden kontrakt. Jego głos zadrżał.
To najważniejsze przedsięwzięcie mojego życia. Zosia usiadła na jego kolanach. Wiem, powiedziała, bo teraz już naprawdę jesteśmy rodziną. Popołudnie przeciągało się w wieczór. Weranda wypełniła się rozmowami o wakacjach nad Bałtykiem. Zosia chciała pisać. Staś planował kolejne doświadczenia z mikroskopem. Maciek dopytywał o Muzeum Dinozaurów. A z trampoliną co? Zapytał Staś. Jeszcze nie pomalowaliśmy ostatniego koła. Jutro rano. Obiecuję, powiedział Piotr. Leo zaszczekał z ogrodu, jakby pilnował ich przysięgi. I wtedy Piotr zrozumiał coś, czego nie dało się zamknąć w żadnym równaniu. Że szczęście nie przychodzi wtedy, gdy wiesz, jak je zdobyć. Ono przychodzi wtedy, gdy decydujesz się zostać, mimo niepewności, mimo lęku. Gdy decydujesz się być dla kogoś domem. Nazajutrz w skrzynce pocztowej pojawił się list, bez pieczęci, bez logotypu. Wewnątrz tylko jedno zdanie, napisane ręcznie: niech ten dom będzie wszystkim, czego tobie zabrakło. Piotr nie znał pisma, ale wiedział, kto to napisał. Uśmiechnął się. Spojrzał na dzieci, które już ciągnęły go do ogrodu. No dobrze, rzucił. Czas na to ostatnie koło trampoliny. I tak właśnie zakończyła się historia człowieka, który zbudował fortunę, a potem odnalazł rodzinę. Nie przez przypadek, nie przez obowiązek, ale przez miłość, którą sam sobie pozwolił przyjąć.